Grób Stoparczyk tonie w kwiatach. Jedna kartka wywołuje morze łez. Tłum żałobników rozszedł się dawno temu, a na Powązkach Wojskowych wciąż robi się cicho, gdy ktoś przystaje przy grobie Katarzyny Stoparczyk. Na świeżej darni obok zniczy leżą niezwykłe podarunki, równo ułożone przez najmłodszych słuchaczy pani z radia od dzieci. Wzruszający widok przypomina, że jej ciepły głos wcale nie zamilkł, tylko zmienił adres. Grób Katarzyny Stoparczyk stał się miejscem rozmowy bez słów. Powązki pełne wspomnień. Grób Katarzyny Stoparczyk wygląda dziś skromnie i ciepło zarazem, zielony kopiec, rząd kolorowych zniczy, wrzosy i delikatne chryzantemy. Z tyłu stoi drewniany krzyż z fotografią, a obok wieńce, te w kształcie wielkich serc widzieliśmy już tuż po pogrzebie. To one przyciągały wzrok, jakby ktoś próbował kwiatami opowiedzieć o sercu dziennikarki, które biło przede wszystkim dla dzieci. W środę siedemnastego września żegnali ją bliscy, przyjaciele i słuchacze. Msza odbyła się w kościele rektoralnym S W Jacka, a później prywatna ceremonia na Powązkach Wojskowych. To miejsce na zawsze związało jej nazwisko z historią polskich mediów. Miała pięćdziesiąt pięć lat. Pani z radia od dzieci, głos, który dawał odwagę. Katarzyna Stoparczyk współtworzyła kultowe Duże Dzieci z Wojciechem Mannem, a w Trójce dała małym rozmówcom przestrzeń w audycjach Zagadkowa Niedziela i Dajcie nam głos. Była laureatką tytułu Mistrz Mowy Polskiej, pisała książki, reżyserowała spektakle z udziałem niewidomych dzieci, łącząc je z zawodowymi artystami. Na antenie miała rzadki dar, sprawiała, że milczenie przestawało być strachem, a stawało się początkiem opowieści. Wiadomość o jej śmierci piątego września, w wypadku na trasie S dziewiętnaście pod Jeżowem, wstrząsnęła fanami i środowiskiem. Wstępne ustalenia po sekcji wskazywały na rozległe obrażenia wielonarządowe dziennikarki. Prokuratura nadal wyjaśnia szczegóły przebiegu zdarzenia. Laurki i szeptane dziękuję. Co zostaje po gwieździe, która słuchała dzieci?
Ten grób żyje gestami. Najmłodsi zostawiają obrazki i krótkie zdania drukowanymi literami: dziękuję, pani Kasiu, pamiętamy. Dorośli zapalają światełko i milkną, jak w studio, gdy prowadząca dawała znak, że teraz mówią dzieci. To nie są rekwizyty pod sezonowe zdjęcie, laurki pojawiają się tu regularnie, jakby mała redakcja spod znaku kredek i pasteli prowadziła własny serwis wspomnień. Wrażenie dopełniają serca z czerwonych kwiatów, które jeszcze po pożegnaniu stały przy mogile. W świecie, gdzie krzyczy się emotikonami, to wyjątkowo wyrazista i cicha deklaracja. Prawnicy show biznesu powiedzą, symbole nie mają mocy prawnej, ale mają moc pamięci, a ta bywa silniejsza niż najbardziej wiralowy post. I tu pada pytanie do nas wszystkich, czy ten dziecięcy sposób mówienia jestem kartką i kredką stanie się nowym rytuałem pamięci o gwiazdach? Bo jeśli ktokolwiek zasłużył, by pamiętać go tak właśnie, to autorka, która nauczyła nas słuchać najmłodszych.